I jakby super wajbik, super dziewczyna przez dwadzieścia cztery dni w miesiącu. A na siedem odpierdala jej te. Coś tam się krwią ładuje, kurwa. Bo ona teraz będzie musiała puchnąć tą krwią, żeby potem tydzień krwawić, ty. I ona ma żądzę krwi, widzi ciebie i mówi, że żądzę twojej krwi, chuj, jakby. Coś ją wkurwia, patrzy na ciebie, jesteś blisko, ty ją wkurwiasz, nie? I u mojej to jest tak, że to nie jest tak, że tak narasta u niej tak powolutku, powolutku. Nie, u niej to jest tak, że jest super, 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 super i nagle jest jeb, nie? I jest innym człowiekiem. U nas to wygląda tak, że siedzimy, wygłupiamy się, ona coś powiedziała, ja mówię haha, ona mówi, ale ty jesteś głupol. <laughs> Ja mówię, ty jesteś głupol, a ona mówi, ty jesteś głupia, ja mówię, ty jesteś głupia, a ona mówi, tak, to wypierdalaj! Ja w pierwszym miesiącu takim czymś na ryj dostałem. Dwa tygodnie mieszkania wspólnego. Mówię, co jest grane w ogóle, nie? U niej w ogóle to jest zgrane z pełnią księżyca, e, że ja jak, jak wilkołak po prostu się w niej zbiera, więc jak ja wracam na przykład z występów i widzę, że jest pełnia, to wracam wolniej na przykład. I ty, i ja się próbowałem dowiedzieć, o co chodzi, ale nie dowiesz się, o co chodzi, bo ona nie wie, o co chodzi, i ją coś wkurwia i chuj, jakby tyle, nie? Kolejne miesiące już tak badałem, czy się da, nie da się, nie? Od trzeciego miesiąca po prostu zaczynam jej unikać. Po prostu jak są te dni, widzę, że zbliża się pełnia księżyca, mam takie, aha, zaczynam spierdalać. No ale gdzie się schowasz? My mieszkamy na trzydziestu czterech metrach, ty.